Hej, hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Królewskich Opowieści Wieża Ciemności. Zmierzamy w stronę zamczyska Złego Czarnoksiężnika i jakby dopiero niedawno dotarliśmy na jego wyspę. Idziemy zobaczyć nową lokację, wieże mostowe. Czy tutaj jest jabłuszko? No też nie widzę. Boję się, że pominęliśmy już jakieś jabłko. Ale cóż. Ze skały można coś wyrzeźbić. <clears throat> Czyli będzie nam potrzebne pewnie jakieś dłuto i młotek. Tu wygląda jak brakujący fragment jakiegoś łucznika. Okej. Mogłabym tutaj coś wlać. No zapewne, zapewne. Czekajcie, wrócimy sobie do kilofa. Czy tym kilofem możemy rozbić skałę? Kamienny filar. Okej. Możemy iść dalej. Jest jabłuszko. Pozbądź się gryfa. Jaki ma, patrzcie, jaki ma ten dziób. <laughs> Dobrze, no kolejne wyszukiwanie mamy tutaj. Znaczy kolejną miejscówkę na wyszukiwanie, to miałam na myśli. Magiczna lampa, magiczna lampa, Aladyna. Prawe skrzydło. Symbol Wenus gdzieś nam się tu miga. Biała róża. Rudy liść. Podkowa. Karwasz wstążka. Butelka, parasol, miecz. I poszukujemy manekina, słuchajcie. Coś gdzieś tu trzeba właśnie przesunąć. Dostaliśmy skrzydło jedno, okej. Tu brakuje krzyża i mam kapelusz czarownicy.
Kurde, może jakieś jajka. <gasps> Może jajko mu tu trzeba jakieś wsadzić i on będzie wysiadywał to jajko. Możemy zabrać stąd? Nie? Kawałek szkła. Okej. Okej. Tu możemy wrzucić skrzydło. A, to będzie tu ten kawałek szkła, tak myślę. Kamienny filar. A sprawdźmy sobie na mapie, gdzie od nas czegoś chcą. Tu, gdzie jesteśmy. Co my byśmy tu jeszcze mogli zrobić? A, ojej, patrzcie. Zasilana ognistym kryształem. Nie mogę tego podpalić? No ale to co z tego, że jest zasilana ognistymi kryształami, jak nic więcej tu nie zrobię? Tu na razie nie wleję nic, bo nie mam czego wlać. Czy ja mogę się cofnąć? Nie da się cofnąć poniżej tego. Myślę, że tu musimy coś wstawić, niżeli to zabierać w sensie. Coś tu jeszcze. Czegoś tu od nas chcą. A, patrzcie. A tu nie byliśmy jeszcze. Zmień rozmieszczenie bloków tak, by pasowały kolorem i kształtem do otworów. Możesz zamienić miejscami te o identycznym kształcie lub kolorze. Czyli tu mają być czerwone, a tu mają być gwiazdy. Zielone, fioletowe, żółte.
No dobra, to chwilę nam zajmie, żebym ogarnęła temat. Tu musimy się jakoś do góry dostać. To jest w porządku, ale to musi być na dole. To powinno być... Czekajcie, jedno i drugie powinno być wyżej. Może tak? Albo nie? O, a to tak mogę też? Nie, na odległość się nie da, ale da się na skos. No dobra, to dobrze wiedzieć. W sumie możemy to trochę popodmieniać tę stronę. Tu. Może tak, o. Teraz trzeba by ten zielony tu na dół ściągnąć jakoś. Czekajcie. O, to nie tak, musimy zrobić jakoś tak. Nie. Tak, nie, też nie. Tak, o. Dobra, dół mamy teoretycznie zrobiony. Teraz tu musimy mieć łezki. I ta musi iść na koniec. W sumie można by to... O. Czekajcie, może by to tak? I tylko je miejscami pozamieniać. O! Się udało, patrzcie. O nie! Ale to nie będzie problem, bo to tylko miejscami już wtedy góra, dół. O. I tak. No i... No są gwiazdki, są trójkąty, łezki i sześciokąty. A tu coś nie gra. O. I jest kamień ognisty. Dobra, wyszukiwanie może najpierw zróbmy. Wiadro wody. Filiżanki.
Tu coś... A, kogut, dobra. Chciałam powiedzieć, że coś mi mignęło przed oczami. A jeszcze jedna filiżanka gdzieś powinna być, o ile dobrze widzę. Tak. Słonecznik. Skrzypce, perfumy, sekator. Maska, jabłko. O, słonia zabrałam. Baran i żaba. I jest filiżanka tu z tyłu. Wiadro wody. No dobra, to już wiemy, że wiadro wody możemy dostać. Nie wiem, co nam to dało, że tutaj żeśmy podpalili. Ale zobaczymy. Kwiatek. Kwiatek możemy tu wpasować, nie? A! O, proszę. <laughs> Ścieżkę nam to odblokowało. No dobra. O, i tu jest właśnie strach na wróble. Mamy jabłuszko. Czy jeszcze jedno nam zostało do zebrania? Przez te wrony nie mogę dostać się do jajka. Mamy dynię. A, pewnie trzeba zrobić stracha na wróble, żeby zadziałało. Nogę. O. I roń się. Coś jeszcze? Czy coś mu jeszcze brakuje? Nie bardzo wiem, czekajcie. Co byśmy tu mogli mu... Chyba że mamy po prostu ten materiał jeszcze ogarnąć. Albo widły? Może? Wiadomo, mamy krzyż, możemy się wrócić do tamtej figury. Tu. A, kapelusz! No tak. Kapelusz dla stracha na wróble. Ale mamy też wyszukiwarkę. Szczęśliwa maska. Tu jest szczęśliwa maska. Drewniane berło i symbol słońca. Symbol słońca się gdzieś pojawił, ponoć. Srebrny kielich. Srebrny kielich. Mhm. Lewe skrzydło. Czekajcie, czy my tu coś możemy przesunąć też w międzyczasie?
Statua kobiety, oko Horusa, medalion. Włócznia. Pistolet, łom i róg. Pistolet. Róg. Łoma nie widzę. Jeszcze cały czas symbol słońca, który gdzieś się miga. Na pewno nie tu. Tu coś? Gdzieś coś? Nie. Myślałam, że tu mi się coś pojawiło. A tu, na oku. Tu. Symbol słońca i tego łoma musimy poszukać jeszcze. Mamy strzały. Obcęgi. Tu jakieś drewniane elementy, tu jest gwóźdź. Serio, nie widzę go. Dam sobie jeszcze chwilę na poszukiwanie, bo pewnie wy się śmiejecie, widzicie go bardzo dobrze. I tam mówicie pod nosem, że jestem ślepa i w ogóle. <laughs> I wcale mnie to nie dziwi. Ale gdzie jest łom? Halo, łom? Jezu, dobra, na kole, ale się zlał totalnie. Dobra, wróćmy tu, zamontujmy skrzydło do smoka. A, kolejna zagadka. Przesuń czerwony przełącznik przez na koniec labirynt. Niektóre zębatki mogą zmieniać układ ścieżki. Aha, no rozumiem, czyli mamy go dorzucić tu.
Teraz musimy się tu wrócić. O, i już. I mamy jakąś taką koniczynę ala. Tu proszę. Złapany, znaczy strach na wróble skompletowany. Jajo zebrane. Gryfowi jajo zaraz wrzucimy do gniazda. Pozbyć się gryfa. A i tu klucz. Ok. I voilà. Wchodzimy, słuchajcie, na teren zamczyska.
I am very old, and I need a new body. As soon as the ritual is finished, my mind will leave this body and move to the body of your child. You have a choice. Join me, and we can rule the world together.
Jasne.
Or die.
Sam daj. Sam zginiesz. Szukam jabłka, bo zostało nam tylko jedno i dobrze byłoby go nie przeoczyć, ale szczerze nigdzie go tu nie widzę. Więc zacznijmy od wyszukiwania. Czerwony odłamek. Coś tu gdzieś miga. Nie wiem jeszcze, który element. Tu jest chyba odłamek. Tu wachlarz się miga. O, dobra. Szachownica, pogrzebacz. Pogrzebacz jest tu. Mamy szachownicę. Klepsydra, nożyczki. Klepsydra. Nożyczki. Lornetka, korona. Lornetka, korona. Klocki, lew. Klocki i lew. Lew jest tutaj. To są klocki. To jeszcze klucza brakuje, więc musimy poszukać, gdzie można jakąś interakcję zrobić, żeby się klucz pojawił. Bo nie widzę, żeby migał, więc to nie tak, że on się zaraz tutaj sam z siebie zjawi. Jabłuszko. <laughs> Tu też nie. Że szuflada? Szuflada. Okej, mamy klucz. Czerwony odłamek.
Mamy jeszcze dwa odłamki ogarnąć, jak rozumiem. Będzie jakiś fioletowy i zielony albo złoty. Tu jest maszyna. Jakaś soczewka, ani drgnie. W maszynie brakuje jakiejś części. Aha, to trzeba w odpowiedniej kolejności wyciągnąć te. I co żeśmy dostali? Wieża Mroku. Centrum czarów i magii. Ktokolwiek ma władzę nad wieżą, ten ma dostęp do prastarych rytuałów wydłużających życie do wieczności. Mroczny rytuał. Można wykonać tylko przy pełni księżyca. Niewinna, czysta duszyczka, dziecko, usunąć kryształ. Uwaga! Użycie technologii spowoduje przeciążenie i zakłóci rytuał. A! Nie doczytałam! No nic, musicie zrobić sobie teraz klatkę stop, że tak powiem. Bo chyba nie możemy tu wrócić. Nigdy nie łączyć magii i technologii. No, ale nie da się jakby zwrócić uwagi na to, co tam dokładnie było. Także zróbcie sobie stop klatkę, żeby doczytać ewentualnie. To będzie potrzebna jeszcze jedna soczewka, żeby skupić promień zapewne. Biblioteka, zaraz tam pójdziemy. Czy coś jeszcze tu mamy? Nie widzę. Dobra, to chodźmy do biblioteki. Jest jabłko. Kolekcja kompletna, więc sobie nie tu. To było w osiągnięciach, kolekcje. Tak się prezentuje nasza sala, patrzcie. Sala tronowa. Dało się osiągnąć cel. <laughs> Dobra, po kolei, bo widzę, że tu nam coś miga na blacie. Tu brakuje nam ciała do sówki. Tu coś można uruchomić. Skrzydła sowy, dobra. Soczewka. Tu nam brakuje kolejnych elementów. Aha, dobra, to ten zablokowany tutaj to również jeden z tych trzech elementów. A teraz zbudujemy sówkę.
Oliwiarka. Dobra. Mamy kryształ. Tu możemy założyć... Nie ten. Tu możemy założyć kryształ kolejny. Tam widziałam wyszukiwarkę aktywną. Rozmieść satyrów tak, by kolory flag odpowiadały tym na postumentach. A, czyli przesuwanko mamy. Nic prostszego. Tak się trochę skupiłam, ale serio, jakby nic wielkiego się tam nie działo. Dobrze, zanim wrzucimy kryształ, to sobie przejdziemy przez wyszukiwarkę. Jeszcze raz. Dwa motyle. Dwa motyle. Jeden. I drugi. Kokarda. Broszka. Będzie broszka? Nie. To będzie broszka. Zębatka. To do maszyny pewnie brakuje. Kielich. No przecież tu jest kielich. I znowu widzicie? Tu jest kielich i tu jest kielich. No nie fajnie. Znowu to zrobili. Lampa. Gdzie tu mamy lampę? Motek, dzban. Jabłko, słoń i ptak. <clears throat> To gdzie ta lampa? Tu są jakieś gogle. To nie mam pojęcia, co za przyrząd jest. Tu mamy lunetę. A tu jest lampa. Dobra, mamy to. <clears throat> Ehem, ehem. Dobra, tu maszyna działa. Przez chwilę straciłam kursor.
No, no, no. Wróżka nas obroni. O. Aha, czyli zakładam, że właśnie skończyliśmy grę. No cóż, nie było żadnego w jego wykonaniu, jak przegrywał. I tak do końca to w sumie nie wiadomo, czy ten rytuał się udał, czy nie. Takie mam wrażenie. Oczywiście mamy odblokowaną dodatkową przygodę i jak wiecie, też sobie ją ogramy. Tylko to już w osobnym odcinku. Co do gry, co do podstawowej historii, no historia fajna. Myślę, że taka dosyć sympatyczna. Grafiki całkiem niezłe. Ciekawa jestem, jakie będą kolejne części, bo części tych opowieści jest kilka. I czy to będzie kontynuacja, czy to będą zupełnie inne historie, nie? Czy to będą przygody tej samej władczyni na przykład, czy nie. Ale to zobaczymy. Ja się z wami jeszcze nie żegnam, bo tak jak mówię, ogramy sobie jeszcze ten dodatkowy scenariusz, więc zobaczymy się jeszcze w tej serii gry, czy w tej części gry. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się ta historia podobała. I co? Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. See ya!